Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy mieli drugi odcinek serii Jak grać. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak grać Omenem, ale przed rozpoczęciem daję wam bardzo ważne info o tym, że zrobiłem Discorda właśnie dla was. Link jest w opisie, zapraszam. A ja teraz już więcej nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Widzowie, klasycznie zaczynamy od, od opisu umiejętności. Główną umiejętnością Omena jest smoke, którego możemy rzucać przez całą mapę, mając tak kamerę, lub również możemy widzieć wszystko i po prostu patrzeć na minimapie, gdzie nasz smoke się pojawi. Na przykład z B możemy rzucić smoka pod A, jeśli nasi rywale tam są. Mo- może to bardzo pomóc naszej drużynie.
Cover going out.
Dajemy smoka, smoke ląduje na A. Drugą umiejętnością Omena jest paranoja. Jest to zwykły flash, który może lecieć przez bardzo długą odległość. Na przykład jeśli gracie sobie Sunseta, runda się zaczyna, flashujecie sobie tam.
Stealing sight.
Trzecia umiejętność Omena, tepek, tepacie się i macie free kill. No i ultem Omena jest yy, ucieczka z cieni. To jest zwykły teleport, z którym możecie się przeteleportować nawet przez całą mapę. Na przykład jesteście na B, wasz team jest na A, przeciwnicy wchodzą A. Tepacie się na A
Watch them run. My ultimate is ready.
i możecie już pomagać swojemu teamowi. Smoki najlepiej, jeśli gramy po obronie, jest dawać na pozycje, z których mogą pikować przeciwnicy. To na pewno zablokuje im drogę i będzie wam łatwiej upilnować site'u. Na przykład jesteście na A, dajecie jednego smoka sobie tutaj, drugiego dajecie, jeśli pikuje ktoś z, z waszego teamu elbowa, to dajecie smoka tu na przykład, a jeśli nie, to dajecie smoka yy, tutaj po prostu na wejście z elbowa. Możecie sobie wtedy zagrać na przykład na backside. Jeśli słyszycie kroki przeciwników, używajcie flasha i po prostu pikujcie. A więc już po opisie umiejętności, jak najlepiej grać Omenem. Omenem można grać pod one way, czyli takie smoki na przykład na jakieś boksy lub o, zahaczające o jakieś skrawki, które będą u góry, przez co przeciwnicy was nie będą widzieć, a wy będziecie widzieć nogi przeciwników. Na przykład smoke taki tutaj, on lekko opada i tutaj macie takiego one way'ika. Inny one way też. A więc widzowie, najlepiej jest smokować po prostu wejścia na side, jeśli gracie po obronie. Zaś jeśli gracie po ataku, na przykład będziecie wchodzić na B, to ja najczęściej daję smoka tutaj na market i daję smoka na przykład albo tutaj w site'a, albo tutaj, żeby nikt mi nie pikował. Mamy takie dwa smoki, możemy sobie już spokojnie wejść w site, sprawdzając tylko jedną pozycję tutaj.
Też jeśli chcecie skowerować swój team, możecie na przykład dać flasha na market. Wasz team może wtedy łatwiej wejść w site'a. Możecie się również po flashu te tepnąć w site i możecie również zgarnąć łatwe kille. A teraz, co kupować najlepiej w pierwszej rundzie? Najlepiej jak dla mnie jest w pierwszej rundzie kupić Ghosta, jednego smoka, jednego T P K lub Ghosta i flasha. Jest to jak dla mnie najlepsze rozwiązanie na pierwszą rundę, ponieważ macie dobre umiejętności i dobrą broń. A więc widzowie, to już będzie koniec odcinka. Następny odcinek prawdopodobnie będzie gdzieś za tydzień. Chyba że zostawicie dziesięć łapek w górę, to kolejny odcinek wlatuje już w środę.